Witam serdecznie, z tej strony Michał z theswitch.pl i padło pytanie ze strony kursanta, w jaki sposób wygląda piramida potrzeb duchowych czy rozwój duchowy. Słuchajcie, klasyczna piramida, mam tutaj na zdjęciu klasyczną piramidę potrzeb Masłowa. To są potrzeby fizjologiczne od dołu, bezpieczeństwa, przynależności, sukcesu, samorealizacji. Także jest to klasyczna piramida potrzeb Masłowa. W jaki sposób człowiek rzekomo żyje, rozwija się. Słuchaj, tego uczą w liceum, tego tu uczą na studiach ekonomicznych. Jakaś piramida, jakiś gość, nie wiem, 100 czy 200 lat temu Masłow wymyślił i tego, słuchajcie, uczą. O czym mówi ta piramida tak naprawdę? Mówi o tym, że jak załatwisz swoje potrzeby fizjologiczne, załatwisz swoje potrzeby seksualne i masz gdzie mieszkać, jesteś zrealizowany, czy masz rodzinę, no to osiągnąłeś szczytu tej piramidy, słuchaj. Szczyt, kwintesencja ludzkości, tak? Czyli masz co jeść, masz gdzie spać, masz z kim rozmawiać, uprawiać seks, zrealizowałeś super biznes czy jakieś mocarstwo, jesteś na szczycie piramidy, powinieneś być szczęśliwy, tak? Otóż ilu znanych, bogatych ludzi czy milionerów znamy, którzy nie są szczęśliwi albo którzy żyją dokładnie tak jak ty, mimo tego, że mają miliony, tak? Czy może w lepszych pomieszczeniach są, czy może ich krany są wykonane ze złota, czy klamki w drzwiach, tak? Ale nie ma w tym żadnego więcej szczęścia. Także słuchajcie, po tej piramidzie ja mówię na kursie, czy po prostu uczę, pokazuję to, że jak piramida się kończy, taka klasyczna, gdzie jest jej koniec, to zaczyna się piramida duchowa, czyli można powiedzieć dwie piramidy są, tak? Jedna to jest klasyczna Masłowa, czyli powiedziałbym takie proste, średniowieczne życie zaspokojenia tych wszystkich potrzeb, gdzie myślimy, zobaczcie, społeczeństwo całe, czyli ty, ja w przyszłości myślałem, ty może w przyszłości również, że wszystko tutaj, co jest w tej piramidzie, rzeczywiście doprowadzi cię do szczęścia. A później się okazuje po drodze, że pieniądze, samorealizacja tych biznesów, związków, pięknych mężów, żon, dzieci, tylko więcej problemów pojawia się w życiu. Większa gonitwa, więcej problemów, mniej spokoju, tak? Więcej agresji, strachu, mniej kreatora, szczęścia, miłości. Tego, co powinniśmy rozwijać, być może w oderwaniu od tej piramidy w ogóle, czyli inna piramida. Może one są połączone, a może w ogóle w oderwaniu. Także Jacek pytał na kursie, jak się rozpoczyna piramida duchowa, potrzeb duchowych. Jacek tutaj pisze, najpierw jest przebudzenie, potem oświecenie, potem kreator.
Omówię teraz kilka właśnie etapów tej piramidy duchowej i dlaczego powinniśmy zmienić trochę percepcję tej pierwszej piramidy Masłowa i zwrócić się w kierunku potrzeb bardziej wysublimowanych, to znaczy bardziej zaawansowanych, które są cały czas w tobie i dyktują być może życie, tylko nawet tego nie widzimy w normalnym, przeciętnym społeczeństwie, tak? Także pierwszym takim objawem otworzenia w ogóle drugiej piramidy, ona cały czas jest. To nie tak, że musimy coś docierać czy otwierać, zamykać, ona jest, ale jak świadomie do tego docieramy, to jest taki efekt, gdzie intencja zwraca nas ku temu, że czegoś brak w życiu. Czy brak miłości, czy brak właśnie jakiejś głębszej samorealizacji, brak szczęścia, czy mamy już firmy, pieniądze, małżonków, piękne żony, dzieci, super samochody, nie wiadomo co. Wtedy docieramy do punktu tego szybciej, bo nie ma tej iluzji, że o, brakuje mi super domu, brakuje mi super żony, to dlatego pewnie nie jestem szczęśliwy. Tak myśli przeciętny dzisiejszy Smith, Chang, Kowalski czy ktokolwiek na świecie. No oprócz jakichś tam ludów, które żyją według innych zasad, tych ludów jest sporo notabene, także mówię tutaj bardziej o zachodnich społeczeństwach w tym momencie, tak? Odwołuję się do nas. Także piramida duchowa rozpoczyna się w momencie, kiedy intencja zaczyna cię budzić, typu czegoś brakuje w moim życiu, jakiejś innej miłości, jakiejś innej satysfakcji, jakiejś innej przyjaźni, jakiegoś balansu, jakiegoś spokoju, czyli wszystkiego tego, o czym mówimy, że po jednej stronie jest strach, agresja, niebezpieczeństwo, brak bezpieczeństwa, po drugiej stronie jest kreator, miłość, intuicja, samospełnienie, wizje, harmonia, balans. Także to są wszystkie rzeczy, które łączą się w momencie, jak dostrzegasz potrzebę czy kreację w sobie kreatora. O tym mówi prawo rezonansu dalej, tak? Że na przestrzeni tej piramidy duchowej, czy nawet jakbyśmy ją tak narysowali, tak? U podstawy jest jakaś intencja, jakieś przebudzenie. Coś zauważamy po prostu w którymś momencie, że to życie, nie jestem spełniony w tym życiu, tak? Mogę mieć wszystko, mogę mieć fajną pracę, mogę mieć fajne, fajne cokolwiek sobie marzyłem, mogę być na Karaibach, tak jak ja. I nie zawsze byłem szczęśliwy, mimo tego, że mój sen spełnił się praktycznie całkowicie, były takie momenty, czy dużo takich momentów, gdzie ja siedziałem po prostu i czułem pustkę w sobie. I wtedy człowiek dociera do tej inspiracji, czy do tego wniosku, że sam niektórych rzeczy w życiu nie załatwisz, tak? Możesz dowiedzieć się, kto jest twoim naturalnym, biologicznym rodzicem, czy większość z nas może to wie. Nie wszyscy, ale większość mogą jakoś się dowiedzieć, kto jest ich biologicznym rodzicem, tak? Możemy się dowiedzieć, jak dokonywać wyborów, jak przetrwać tutaj na tej płaszczyźnie fizycznej i tego uczy nas społeczeństwo, czyli gonitwa, przetrwanie, zaspokojenie fizycznych, fizjologicznych potrzeb. A później rodzą się inne, wyższe potrzeby, które tutaj w piramidzie Masłowa nazwane są samorealizacja. Słuchajcie, ale przykładowo Dotarcie do tego, skąd tak naprawdę pochodzisz, albo kim jest twój kreator, tak? Bo ci rodzice, słuchajcie, którzy są tutaj na naszej planecie, to są tak naprawdę surogaci. To jest kod genetyczny, to są hormony, gdzie rodzice po prostu aktywowani w miłości wychowują cię te 15-20 lat. Później ta miłość czasami kwitnie, czyli przeobraża się w bardziej taką uniwersalną, piękną miłość do swoich dzieci, a czasami ona się kończy, jak u zwierząt, tak? Zwierzę dorasta tam rok czy dwa i nagle ojciec tego zwierzęcia przegania ze stada, bo widzi w nim tylko zagrożenie. Miłość hormonalna się kończy, słuchajcie. To są surogaci, to nie są prawdziwi kreatorzy, czyli skąd tak naprawdę przychodzisz. Jest to dłuższa historia, także sprawdzenie tego, dowiedzenie się tego, skąd jesteś, kim jesteś, dlaczego ty urodziłeś się z takim charakterem, a twój brat kompletnie z innym, mimo tego, że ten sam genotyp, ci sami rodzice, trójka rodzeństwa, każdy w ogóle z innej planety, dosłownie. Także słuchajcie, odkrycie tych rzeczy to jest właśnie piramida odwrócona duchowa, która moim zdaniem jest troszeczkę odwrócona, czy dosłownie przeciwna do tej fizycznej, bo porusza całkowicie inne etapy życia. Zaczynasz się zastanawiać, gdzie jest miłość, gdzie jest to poczucie bezpieczeństwa w tobie, gdzie jest ta harmonia. I to jest, słuchajcie, etap przebudzenia, coś, czego wszystkim życzę i jakby świat zaczął się budzić w tym wieku, czy w tej dekadzie, to szybkie zmiany byśmy po dekadzie widzieli. Po dekadzie czasu bardzo szybko to by się odbyło, zmiany na tej planecie, bo każdy by codziennie zastanawiał się, wstając rano, czemu jestem nieszczęśliwy, czemu czuję tą pustkę i co zrobić z tym, tak? To, że pójdę znowu do pracy i przepracuję 8 godzin, albo to, że mam piękną żonę, no nie załatwia tego, tak? Mogę być samozrealizowany, czyli jest jakiś poziom zadowolenia. Ja nie mówię, słuchajcie, że piękne chaty, piękni mężowie, piękne dzieci, to jest coś, czego unikamy w życiu, tak? To jest jakieś spełnienie na materii w manifestacji fizycznej, ale w środku daje to jakąś satysfakcję, a później tylko więcej pustki, tak? Czyli dzieci dorastają i po 20 latach taki mąż, taka żona siedzi po prostu w fotelu, czasami na emeryturze, oczy w słup i nie wiedzą, czują pustkę w swoim życiu, bo oni żyli czymś fizycznym te ostatnie 20-30 lat, a nie czymś prawdziwym, nie balansem w sobie, nie kreatorem, tylko zaspokoili jakieś swoje niebezpieczeństwo, brak jakichś wyższych właśnie potrzeb z wyższej piramidy, zaspokoili produkcją, przepraszam za sformułowanie, produkcją dzieci, tak? Produkcją nowych kombinezonów, gdzie jest to piękne, bo miłość hormonalna, miłość uniwersalna spływa ponoć, jest to jedne z najpiękniejszych doświadczeń. Wszyscy o tym mówią, tak? Ale zobaczcie, to doświadczenie trwa 20-30 lat, czasami przeradza się właśnie w piękniejszą, uniwersalną miłość, a czasami po prostu dzieci wyjeżdżają i człowiek w domu czuje pustkę, tak? Jak masz lat 16, to jest to temat może daleki dla ciebie, jak masz lat 50, to jest to temat może bliski tobie, tak?
Ja mówię o uniwersalnych kwestiach poszukiwania siebie, także obojętnie czy masz 12 lat, czy 50 lat, te tematy Ciebie dotyczą. Jak szukać we wnętrzu siebie balans, jak w swoim sercu tutaj, w swoim sercu szukać tego, co jest istotne, jak szukać kreatora prawdziwego, stwórcy Twojego prawdziwego ojca, a nie tutaj parę rodziców, która czasami, słuchaj, ta para rodziców jest świetna, piękna, spełniająca miłość i Twoje zachcianki, a czasami to jest para alkoholików, które wystawia dziecko dosłownie na bruk. Zdarzają się takie momenty, tak? I ciężko nazwać ich wtedy rodzicami. Na pewno nie jest to Twój kreator i Twój stwórca. Ja się z tym nie zgodzę, tak? Także poszukiwanie prawdziwej kreacji, skąd ta dusza schodzi, jeżeli w ogóle cokolwiek schodzi, tak? Skąd to bierze się ta inteligencja, że jedna dusza, jedna osoba jest taka, a druga całkiem inna. Jak się rodzi, to już widać w wieku 8, 12, 15 miesięcznych dzieci, że one są całkowicie inne wewnątrz. To nie jest genetyka, słuchajcie, wewnątrz jest całkowicie inny człowiek. Także słuchajcie, potrzeby w skrócie rodzą się właśnie stąd, z intencji, że jesteśmy niespełnieni, czy że zaczynamy zauważyć, że tak sam sobie to mogę wybrać dobrze ketchup na półce, sam sobie to mogę kupić samochód, sam sobie to mogę wybrać jakąś profesję, którą wykonuję, później zresztą jestem szczęśliwy z nią, później nie. A później w dalszym etapie duchowym docieramy do tego, że sam sobie niewiele jesteś w stanie tak naprawdę zaoferować materii fizycznej. Jesteś kreatorem, czyli możesz się otoczyć wszystkimi rzeczami, nawet najpiękniejszymi ludźmi i dalej czuć się pusto w środku, niezrealizowany, czy bez miłości, bez jakiejś super satysfakcji. To nie jest samorealizacja, bo słuchajcie, samorealizacja to jest właśnie postęp tych wszystkich firm, tego co ja robię w życiu, tak? I ja nie czuję się dzięki temu szczęśliwy. Czuję się bardziej bezpieczny, czuję się jakoś tam zaspokojony, czuję się zadowolony, ale to nie jest piękno i balans, które otrzymuję w medytacji, które otrzymuję od ludzi, którzy pokazują mi miłość, prawdziwą, uniwersalną miłość, tak? Z ludźmi, gdzie tworzę relacje, z kreatorem wewnątrz siebie, gdzie tworzę relacje w balansie i harmonii, czyli nic z tej harmonii nie jest w stanie mnie wytrącić, tak? Zamknięcie biznesów, czy rozwód, czy coś innego, czy wyrzucą mnie z liceum, jeżeli jesteś w szkole podstawowej czy innej, słuchając ten film, tak? Nic nie jest w stanie wytrącić cię z równowagi, jak masz prawdziwą relację ze sobą, z kreatorem, z prawdziwą miłością w sercu, z prawdziwym podążaniem za twoją intuicją, co jest dla ciebie dobre, co kochasz robić. To jest, słuchajcie, część kreacji, część manifestacji fizycznej, w której Bóg, kreator, tak skupia się w którymś momencie tutaj nie na swojej energii, nie na kreacji samej w sobie jako obserwator, tylko na fizyczności, na tych ścianach, na tej kanapie, na tym samochodzie, na tym banku, w którym trzymasz pieniądze, tak? A to jest tylko, to jest szczyt piramidy Masłowa, czyli potrzeb fizycznych, szczyt, i to jest koniec, czy szczyt drugiej piramidy, duchowej, w której rozwija się dopiero świat duchowy w nas, w tymże wieku, czy w niektórych ludziach jest bardzo rozwinięty, w innych dopiero zaczyna się rozwijać, przebudzenie następuje i wtedy, słuchaj, punkt przebudzenia. Następuje pierwszy impuls przebudzenia, o tym, co pisał Jacek. Najpierw jest przebudzenie, później oświecenie, później kreator. Tak to Jacek opisał, ja to opiszę podobnie, tak? Następuje boom, zauważasz wszystko, sufit wywrócony z podłogą. Wszystkie twoje wartości w życiu, które były tak, nagle zauważasz, że powinno być w ten sposób. Te same dłonie, te same wartości, to samo życie, ale na odwrót, tak? Zupełnie sufit z podłogą wywrócony, tak? Czyli koncentrować się na energii myśli, wizualizacji, kreacji w umyśle i ona powstaje jako manifestacja w rzeczywistości, w świecie fizycznym. Ta energia się materializuje, jest to oddźwięk kreacji twojej, jako kreatora, jako prawo rezonansu, jako jaki na górze, tak i na dole, tak? Jaki w niebie, tak i na ziemi, o czym mówi Biblia, o czym Kościół nie chce tłumaczyć, na czym to polega ta kreacja, tak? Właśnie na tym. Także zamiast koncentrować się na tym, co no stoi tutaj coś i chcę to, nie chcę albo chcę lepsze, to możesz myślą uaktualnić, uaktywnić wizualizację, kreację. Na tym polega piękno kreatora. I zaczynasz zauważać to wszystko, że twoje zdrowie, którego być może brakuje, być może nie, wszystkie sygnały braku zdrowia to są sygnały, które wyrównują cię do kreatora, do alineacji, do bycia w sobie, do bycia skupionym na najważniejszych kwestiach. Czyli nie, że pieniądze, problemy, hipoteki, spłacanie rat i tak dalej, tylko miłość, harmonia, neutralizacja, obiektywność sprowadza cię to do zamkniętych dłoni, czasami w modlitwie, gdzie modlitwa jest techniką sprawdzoną, gdzie wytłumaczę, czy tłumaczę w innych filmach, czy na kursach, jak się modlić, jak wykorzystywać techniki, tak? I to otwiera, słuchajcie, piramidę, gdzie zaczynamy widzieć, jakie mamy możliwości balansu, harmonii, spełnienia, samorealizacji, ale na poziomie boom, że mam piękną firmę, słuchajcie, piękną żonę i ja dzielę się miłością z nimi, z tymi pracownikami, z tą żoną. Produkujemy pozytywne odczucia, pozytywne projekty, dzielimy się, wychodzimy naprzeciw światu, ale nie agresją, nie jakimś brakiem bezpieczeństwa i jakimś podskakiwaniem jak kogut, słuchajcie, z ego, tylko wychodzimy, wyskakujemy z pomysłami, które pomagają innym ludziom, które otwierają ich serca, które czasami łza komuś się zakręci, tak, wokół, ponieważ zrobimy to czy coś innego, tak? Także duchowa piramida odwrócona otwiera inne potrzeby, które dyskutujemy tutaj na Switch, w grupie na Facebook, w różnych miejscach theswitch.pl.
Później dowiadujesz się, jak rezonować szybciej ze sobą, jak wizualizować, materializować te myśli, manifestować w realu, tutaj na tej płaszczyźnie. Tak jak we śnie szybko możemy, jak kontrolujemy sen, to jest tylko sekunda i już jesteśmy gdzieś indziej we śnie, tak? W rzeczywistości też możemy nie aż tak szybko, ale możemy bardzo usprawnić ten model materializacji, manifestacji w życiu. Także ta piramida jest olbrzymia. Później balans, harmonię, miłość ćwiczymy cały czas z manifestacją w rzeczywistości i z tym całym fizycznym sukcesem, słuchajcie. To jest forsa, to jest zdrowie, to są partnerzy, to jest seks, to jest cokolwiek potrzebujesz szybko. Bum, bum. Myślisz? Szybko wraca do ciebie. To jest prawo rezonansu, to jest tak zwany sekret. I w ten sposób po tym całym przebudzeniu najpierw następuje oczyszczenie, czyli człowiek siedzi na kanapie i zastanawia się, o kurczę, przeżyłem 30, 50 czy 60 lat, czy 20 lat w taki sposób, nieefektywnie. Więcej się motałem w tym życiu, niż używałem intuicji, niż podążałem za swoim kreatorem, ekscytacją, miłością. Także byłem cały czas tutaj, a kreator wołał mnie, wołał mnie tą chorobą, czasami musiał mnie ściągnąć, żeby pokazać mi, żebym przerwał robić to wszystko, co robię, tak? I żeby mnie ściągnąć do alineacji, wyrównania się. Także zaczynasz zauważać to i to jest moment porządków. Te porządki trwają tydzień, miesiąc, rok, dwa. U mnie trwały 2-3 lata, słuchajcie. Taki pierwszy moment mocnych porządków w głowie, zmiany programów podświadomych, żeby ten kreator w tobie automatycznie, jak mówisz, ja jestem, to na myśl przychodzi piękno, dobro, mnóstwo pieniędzy, tak? Jestem kreatorem, jestem życzliwy, jestem spokojny. To wszystko jak ja jestem, mówię, to przychodzi podświadomie z automatu do mnie. Jeżeli ty mówisz ja jestem i przychodzi coś innego, nie wiem, nie wart, albo nie wiem kim jestem, albo nie wiem, tak? To musisz po prostu poafirmować, czy wykorzystać NLP, czy jakieś inne techniki, o których mówimy, w celu reprogramacji własnego ja. Bardziej do bazy kreatora, do bazy tego, z czym możesz się połączyć dalej bardziej i żeby ten układ sił, duch, umysł, ciało był rozwijany w balansie. To są porządki, to jest pierwszy moment taki przebudzenia i otworzenia tej piramidy duchowej na dobre przebudzenia i otworzenia jej, bo ona cały czas tam jest. To nie jest coś, co znika się i pojawia ponownie, tak? Także ta piramida zawsze jest i pierwszy moment jest taki, a później to są kolejne momenty przebudzenia w dążeniu do oświecenia, czyli po prostu kolejnymi ruchami udowadniasz sobie swoją pewność siebie i kreacji i połączenia umysłu z ciałem, umysłu z duchem, Święta Trójca z Biblii, tak? Czyli nie Jezus, Maryja, Bóg czy ktoś tam Tak jak według religii jest to Święta Trójca, czy jakichś tam różnych religii, tylko Święta Trójca jest w tobie i masz pełną, silną wolę do tego, żeby skierować ją w danym kierunku, tak? Ciało, umysł, duch. Połączyć to medytacją, jeżeli nie znasz innych technik, tak? Energię, tak jak ja mówię, że spływa po kręgosłupie, czy w ciele ją odczuwasz, tak? Siedząc, medytując, czy będąc w spokoju całe życie i bardziej w miłości, tak? Też możesz w ten sposób to podłączyć na co dzień. Przecież ja cały dzień nie siedzę, nie medytuję, słuchajcie, a każdego dnia widzę postępy. Nawet jak nie medytuję, mogę widzieć postępy w swoim życiu. Mogę nie medytować miesiąc, jestem tak skupiony na podłączeniu, na byciu kreatorem, że jest to jeden z moich życiowych celów, tak? Większy balans. Strach, brak bezpieczeństwa, brak balansu, kreator, miłość, balans, intuicja, odpowiedzi na pytania, energia w ciągu dnia. Wszystko możesz ważyć swoją silną wolą. Nic innego. Silna wola płynie tutaj, a ty decydujesz, jakie wybory dokonujesz w przeciągu dnia, dosłownie, od rana jak się budzisz, tak? Także tego uczymy się na The Switch, jak się budzić, jak dokonywać decyzji, jak używać wolnej, silnej woli, jak Świętą Trójcę doprowadzić do takiego efektu synergii, żeby to było tylko zdrowie, energia w ciągu dnia i materializacja sukcesu jakiegokolwiek byś tylko chciał, zaczynając od tych prostych fizycznych typu seks, pieniądze i tak dalej, a kończąc na bardziej duchowych, wzniosłych, bo to w twojej piramidzie będzie cię pięło. Będziesz rozumiał coraz wyżej, wyżej, wyżej kwestie, aż seks i pieniądze nie będą numer jeden, tak jak w większości przypadków, jak widzę na forach, odnośnie prawo przyciągania czy jakichś innych kwestii, tak? Seks i pieniądze to są dwie kwestie, które zaprzątały całe moje życie i gdzie wyszedłem z tego, bo zostały zaspokojone, tak? Inna kwestia, czy myślisz, że Polska jest takim miejscem, gdzie możesz zaspokoić, spełnić swoje marzenia czy ekscytacje seksualne? Albo czy Uzbekistan, czy jakiś biedny kraj afrykański jest dobrym miejscem, gdzie możesz spełnić swoje fantazje odnośnie sukcesu i zarabiania pieniędzy i pomnażania zarobienia pierwszego miliona czy pierwszych 10 milionów? Słuchajcie, są pewne miejsca lepsze i gorsze w takiej czy innej energii, czy z taką czy różną mentalnością. Więcej strachu, więcej kreatora. Mniej seksu, więcej otwartości Boga i energii seksualnej, która też jest kreacją, też jest, słuchaj, stwórcą Bogiem, czy wręcz ona wszystko tworzy, bo z tego bierze się życie. I więcej tego jest w niektórych miejscach. Jest to otwarty temat, do którego ja zachęcam, który będziemy dalej dyskutowali na przestrzeni lat, miesięcy, przykładów różnych. Także będziemy mówili, jak piramida się otwiera i jak kolejne etapy kreacji postępują w życiu, aż udowadniasz sobie, że jesteś kreatorem każdego dnia, że jesteś Bogiem w ludzkim ciele, naprawdę na wysokim poziomie kreacji, to znaczy zdrowia, uczucia miłości, partnerów, ludzi, którzy cię otaczają, pieniędzy, rozwoju duchowego, czyli balansu, czy nawet odczucia ekscytacji w ciele, takiego podniecenia życiem, ale nie Nie, że mam 100 tysięcy czy milion na koncie, nie, że mam piękną żonę, ale takiej ekscytacji jestem, jest piękna pogoda, jest super, jest życie. To jest inna ekscytacja, to jest inny poziom realizacji, słuchajcie. To, o czym mówię, to jest coś, czego większość ludzi w Polsce może nawet nie wiedzieć, o czym my mówimy, tak? A ty tego słuchasz i albo to czujesz teraz w sobie, albo słuchasz tego filmu, rezonuje z tobą, ponieważ już miałeś taki pomysł w swoim życiu, albo wiedziałeś, że tego mniej więcej szukasz. Poziomu ekscytacji, gdzie okej, forsa jest ekscytująca, seks jest ekscytujący, tak? Ale ja jestem ekscytujący sam dla siebie w momencie, jak tych rzeczy nie ma. Jak one są, to jestem po prostu jeszcze bardziej podekscytowany życiem i następuje samo uwielbienie, ale nie przez ego, tylko jest to naturalna miłość i właśnie efekt synergii i energii w ciele, czyli więcej zdrowia, więcej energii, więcej samospełnienia, prawdziwej samorealizacji, prawdziwej, uniwersalnej, romantycznej, jakiejkolwiek innej miłości. Tym akcentem na dzisiaj, myślę, kończymy ten krótki, długi film. Dziękuję serdecznie. Zapraszam na Switch Rozwój Duchowy w Praktyce. To jest grupa na Facebook, tak się nazywa, The Switch Rozwój Duchowy w Praktyce, oraz na stronę theswitch.pl czy inne nasze projekty, które prowadzimy odnośnie zarabiania pieniędzy, spełniania się jako kreator, w jaki sposób, od czego zacząć te wszystkie elementy i rozwój technologiczno-duchowy, czyli jak technika, o której wspominam, jest istotna, żeby zrozumieć, kim jesteś, jak kreujesz, manifestujesz na zewnątrz, jakim jesteś kreatorem, jaka to jest siła, tak? Dziękuję serdecznie, Wiśniewski Michał z tej strony i pozdrawiam.